Siema, z tej strony Ziaja. Dzisiaj pokażę wam super krem odmładzający. Nazywa się Ulga. Trzeba go nasmarować 25 minut przed snem. A następnego dnia poczujesz się młodo i będziesz wyglądała jak 25-letnia dziewczyna lub chłopak. Kupno w każdej drogerii. Już za jedyne 20 zł i 99 groszy za opakowanie. Ach, Coca-Cola, jaka pyszna. Chętnie bym teraz wypił Coca-Colę, ale tylko skąd wziąć Coca-Colę? Teraz jest sposób. Teraz idź do Żabki, a dostaniesz darmowe doładowanie do swojej coli. Ale pyszna! Będę codziennie przychodzić do Żabki. Teraz codziennie dolewka w Żabce za jedyne złoty 50 za litr. Żabka, blisko, szybko, wygodnie.
A, jak ja lubię wodę Pepsi. Ciekawe, ile ona kosztuje. Teraz tylko w Biedronce można kupić, to znaczy w Lidlu można kupić kolę Pepsi. Jedynie 99 zł. Oferta! Kupujcie teraz edycja limitowana woda, a nie cola.
No to tu?
O nie, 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 nie. Tu będzie ciocia Lila.
Aha.
No przecież tutaj siedzi Zbyszek.
Koło Agaty? Ale oni...
No właśnie. Nie no, gdzie ty masz głowę, no?
Tam?
Nagłowiliśmy się dla Twej wygody. Hipermarkety całą dobę, małe sklepy z dużym wyborem, wózki bez monet, torby za darmo. Tesco dla Ciebie, dla rodziny.
Angry Birds Toons. Od poniedziałku do piątku 16 w Polsat Play.
Czas
Syn żyrafy. Piątek 20. W Polsat Play.
Jest czas, jest czas.
Syn kurczaka. Piątek 20. W Polsat Play.
Jest czas, jest czas.
Syn papuga. Piątek 20:10. W Polsat Play.